To jest choinka hybrydowa. Tu mamy dwa rodzaje gałązek, a właściwie gałązka jest e, gałązka składająca się z dwóch rodzajów tipsów. Widać to bardzo dobrze. Tu mamy tipsy P C V i te tipsy P C V e, wypełniają tą choinkę od środka. E, one nie mają właściwości dekoracyjnych. One mają za zadanie wypełnić choinkę od środka, żeby ona była gęsta, pełna, żeby nie było prześwitów. Natomiast tu są tipsy polietylenowe, które nadają tej choince naturalny wygląd i które upodabniają choinkę do naturalnej choinki. Także nie bójcie się tych tipsów P C V, bo często macie obawy, że to folia, że to się sypie, że to jest dziadostwo i tak dalej. No jest dziadostwo, jak kupicie tanią folię, no ale jeśli kupicie porządną choinkę, a ja takie mam, to nic Wam się nie będzie sypało, nic się nie będzie kruszyło, nic się nie będzie odbarwiało, bo to są po prostu porządne materiały. Natomiast to P C V, czyli te tipsy z P C V, z tych igiełek, one muszą być w choince, bo inaczej choinka będzie miała prześwity. No są też sposoby, żeby zrobić gęstą choinkę wykonaną w całości z polietylenu, no ale niestety za tym idzie znaczny wzrost ceny.
Ale znowu to jeszcze jest ciekawe, że ta choinka ma też technologię hybrydową.
Tak.
I tutaj nawet nie widać tej różnicy między tym.
Tak, bo tutaj jest i, i tu jest jakby inny zamysł. Tutaj chodzi o to, żeby e, kolor tipsów P C V i kolor tipsów polietylenowych był identyczny. Ona ma być cała srebrna.